Jeśli za tobą ciężki dzień, albo po prostu jesteś teraz zmęczony lub zestresowany, to nagranie jest dla ciebie idealne. Najbliższe trzy minuty pozwolą ci się na chwilę wyłączyć i zrelaksować. Usiądź lub połóż się w takiej pozycji, jak lubisz. Jeśli chcesz, zamknij oczy. Weź głęboki i wolny wdech przez nos i wypuść powietrze ustami. Pozwól swojemu ciału swobodnie pulsować w rytm muzyki. To czas tylko i wyłącznie dla ciebie. Trzy minuty spokoju i zupełnego odpuszczenia. Pamiętaj, wszystko jest dobrze. Jeśli pojawi się jakaś męcząca cię myśl, po prostu ją zauważ. Jak kroplę spływającą po szybie w czasie deszczu. Pozwól, by twoje barki swobodnie opadły. Poczuj, jak twoja szyja i krtań rozluźnia się, a głowa luźno opada. Wdech i wydech. Wyobraź sobie przyjemne i rozluźniające ciepło rozlewające się po całym twoim ciele. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz lżejsze, jak unosi się i rozpływa w powietrzu.
Weź ostatni głęboki wdech i wypuszczając powietrze, otwórz oczy. Dobrego dnia. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Chcemy rozwijać nasz projekt jak najdłużej przy jednoczesnym zachowaniu wysokiej jakości nagrań, jednak nie będziemy w stanie tego dokonać bez Twojej pomocy. Jeśli podoba Ci się nasza twórczość i chcesz, by materiały pojawiały się częściej oraz były bardziej różnorodne, wesprzyj nas w serwisie Patronite. Wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie. A jeśli chcesz jako pierwszy otrzymywać powiadomienia o dodatkowych materiałach dotyczących medytacji i technik relaksacyjnych, koniecznie zapisz się do naszego newslettera. W prezencie otrzymasz od nas darmowy dostęp do quizu, który pomoże nam dobrać ćwiczenia i medytacje idealnie dopasowane do Twoich potrzeb.